Może jakiś rewolwer w ruch? Okej, szybko poszło. Ucieknij stróżom prawa. Dead, dead. Chilluj, panie. A patrz. Łoż kurwa! Co ty mi zrobisz? Ło, cofię nas do tyłu. <laughs> Co się stało? Widzowie, to było najlepsze, co się mogło stać. Ty, bo umieram. Ech, lekarstwo. Arturze. Dawaj konia i lecimy. <laughs> Ja. To było... Co się stało? Czy... Nie dość, że... <laughs> Potem... <laughs> A, ta gra to jest wspaniała po prostu. Oho, poszukuje nas. Tego żyje jeszcze.